Dzień dobry Państwu. W naszej ofercie pojawił się taki oto świetny Mercedes G L C czterdzieści trzy A M G w wersji Coupé. Samochód jest z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, jest z polskiego salonu od pierwszego właściciela, bezwypadkowy i co najważniejsze, jest jeszcze na gwarancji. Gwarancja do szesnastego czerwca dwa tysiące dwudziestego siódmego roku. Auto ma przejechane zaledwie trzydzieści sześć tysięcy kilometrów, więc patrzymy tutaj na samochód praktycznie nowy. No i właśnie, na gwarancji. Auto w bardzo bogatej specyfikacji i prezentuje się wyśmienicie. Mamy tutaj grill Panamericana, do tego reflektory LEDowe High Performance, dwudziestocalowe koła A M G, oczywiście również zaciski czterotłoczkowe A M G. Jest oznaczenie Biturbo, no bo nie powiedziałem jeszcze, że przecież jak na A M G przysta-, przystało, pod maską musi być jakaś mocna jednostka. I tutaj mamy trzylitrowy silnik benzynowy V sześć o mocy aż trzystu dziewięćdziesięciu koni mechanicznych. Więc patrzymy tutaj na bardzo szybki samochód. I jeszcze w tej linii coupé prezentuje się naprawdę rewelacyjnie. Można powiedzieć, że ta sylwetka idealnie pasuje do A M G. I te charakterystyczne światła bardzo mi się podobają. Jest oznaczenie G L C czterdzieści trzy. Auto oczywiście z napędem cztery matic, więc mamy tutaj napęd na cztery koła. Charakterystyczne końcówki układu wydechowego. I ta linia naprawdę jest rewelacyjna. Samochód jest wyposażony w pneumatyczne zawieszenie, więc możemy sobie go podnieść lub delikatnie opuścić. Mamy tutaj komfortowy dostęp. Jest asystent martwego pola. I zobaczmy wnętrze.
Wszystko tu mamy w czerni. Natomiast uruchomimy sobie oświetlenie ambiente i dopiero teraz mamy tutaj właściwy klimat. Prezentuje się to wszystko rewelacyjnie. Auto, tak jak wspominałem, z przebiegiem zaledwie trzydzieści sześć tysięcy kilometrów, więc patrzymy tutaj no, na nowy samochód. Nie ma tutaj żadnych śladów uszkodzeń, jakiegokolwiek zużycia. Fotele są przeszyte czerwoną nicią. Środek jest ze skóry perforowanej. Charakterystyczne czerwone pasy, to wszystko bardzo fajnie tutaj ze sobą kontrastuje i do siebie nawiązuje, tak jak na przykład właśnie ta czerwona nić, czerwone pasy. Deska rozdzielcza również jest obszyta tapicerką skórzaną, również przeszyta czerwoną nicią, tak jak i kierownica. Nawet mamy tutaj charakterystyczny dla aut sportowych, można powiedzieć kolokwialnie, celownik. Jeżeli chodzi o elementy dekoracyjne, mamy tutaj takie czarne drewno i wygląda to świetnie. Fotele są elektrycznie regulowane i z pamięcią zarówno kierowcy, jak i pasażera. Fotele są podgrzewane, ale i wentylowane. Oczywiście lusterka elektrycznie składane oraz elektrycznie regulowane. Mamy tutaj elektryczną klapę bagażnika. Są nakładki ozdobne na progi z podświetlanym logiem A M G. Mamy również nakładki na pedały. Tutaj jest również poduszka powietrzna na kolana kierowcy. Kolumna kierownicza jest regulowana elektrycznie i to wszystko wiąże się w jeden pakiet pamięci, który dotyczy zarówno ustawień lusterek, jak i fotela kierowcy, jak i właśnie kolumny kierowniczej. Można sobie to wszystko zaprogramować i przypisać do któregoś z ustawień właśnie dla kierowcy. Mamy tutaj możliwość wyborów trybów pracy naszego samochodu. Są kamery trzysta sześćdziesiąt stopni, o czym nie, nie wspomniałem wcześniej, ale mamy kamerę w grillu, są kamery pod lusterkami oraz z tyłu. Może sobie uruchomimy naszego Mercedesa.
I proszę, przebieg to dokładnie trzydzieści sześć tysięcy trzysta czterdzieści siedem kilometrów. Samochód jest wyposażony w tempomat. Mamy tutaj również limit prędkości. Oczywiście są łopatki do zmiany biegów. Kierownica A M G. I proszę, jest kamera trzysta sześćdziesiąt stopni. Ten wyświetlacz oczywiście już jest dotykowy, więc możemy sobie sterować bezpośrednio dotykając ekran. Tak jak widać, tutaj jeszcze na, na wyświetlaczu jest ochronna folia zabezpieczająca. Nikt tego nie zdjął wcześniej, więc mamy tak jak w nowym samochodzie, dosłownie. Mamy tutaj możliwość wyboru trybów pracy zawieszenia. Podsufitka jest obszyta czarnym materiałem. Auto jest naprawdę bardzo bogato skonfigurowane. Mamy tutaj cały pakiet, e, związany z bezpieczeństwem. Jest również pakiet Performance, czyli tutaj coś dla ludzi lubiących wykorzystać potencjał, e, sportowego samochodu. Oczywiście również tutaj na zegarach w wirtualnym kokpicie można sobie tutaj ustawić różne parametry właśnie przydatne podczas szybszej jazdy <laughs> autem. Jeżeli chodzi o, y, ten samochód, wspiera on, y, CarPlaya oraz Android Auto, więc nie ma tutaj problemów z podłączeniem telefonu. Jeżeli chodzi o właśnie te pakiety CarPlay i Android Auto, mm, oraz, y, nawigację, są to pakiety bezterminowe, więc tutaj nie musimy się martwić, że nam, y, wygaśnie jakaś usługa i będziemy musieli coś opłacać dodatkowo. Możemy sobie wybierać właśnie tryby jazdy. Oczywiście jest tutaj też Sport Plus. To jest coś dla właśnie tych, którzy lubią wykorzystać potencjał trzystu dziewięćdziesięciu koni mechanicznych w samochodzie. A jeżeli chodzi o pakiet bezpieczeństwa, i tutaj proszę, mamy wszystkich asystentów.
Tak jak wspomniałem, auto jest naprawdę dobrze wyposażone. Jeżeli chodzi o oświetlenie ambiente, możemy sobie tutaj zmienić kolor. Mamy naprawdę mnóstwo możliwości, jeżeli chodzi o kolorystykę. Z tyłu również wszystko jest w rewelacyjnym stanie, bez oznak uszkodzeń. No i te czerwone pasy to są naprawdę świetne detale. I od razu widać, że mamy do czynienia ze sportowym samochodem. Mamy tutaj iSpot, czyli yy, następcę Isofix. Jest podłokietnik. Mamy tutaj również cup holder. Jest możliwość złożenia centralnej części kanapy. Oczywiście jest też możliwość złożenia całej kanapy. Elektrycznie podnoszona i opuszczana klapa bagażnika. Tutaj mamy potężny schowek. Zresztą ten schowek jest naprawdę olbrzymi. Mamy tutaj jeszcze siatkę zabezpieczającą ładunek. Jest tutaj zestaw naprawczy do kół. Bezpośrednio z bagażnika mamy możliwość obniżenia tylnej części zawieszenia w celach ułatwienia załadunku. I tutaj też możemy sobie złożyć bezpośrednio oparcia tylnej kanapy. Fotel pasażera z pamięcią, podgrzewany, wentylowany. Tutaj wszystko jest, śmiało mogę powiedzieć, że w fabrycznym stanie. Auto jest bardzo zadbane. Wnętrze prezentuje się rewelacyjnie. Te dekory są w idealnym stanie.
Wszystko tutaj ze sobą bardzo dobrze współgra. Moi drodzy, podsumowując, mamy samochód na gwarancji do piętnastego czerwca dwa tysiące dwudziestego siódmego roku. Myślę, że jest to najważniejsza informacja w tym przypadku. Auto jest oczywiście z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Jest bardzo zadbane, świetnie skonfigurowane. Samochód jest z polskiego salonu od pierwszego właściciela. No i co tu dużo mówić, trzysta dziewięćdziesiąt koni mechanicznych pod maską. Bardzo szybkie auto. Jeżeli chodzi o pełną specyfikację tego samochodu, dokładny opis wraz z szczegółową galerią zdjęć, zapraszam Państwa na naszą stronę internetową w w w kropka samochody z klasą kropka p l. Tam znajdziecie wszystkie niezbędne informacje. Z mojej strony na tą chwilę to wszystko. Bardzo Państwu dziękuję za uwagę i pozdrawiam serdecznie.